Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale nowakaudio. Ja nazywam się Paweł Nowak, a dzisiaj recenzja odtwarzacza płyt kompaktowych od marki Taga Harmony model TCD70T. Pewnie większość z Was widziała zajawkę tej recenzji i testu. Muszę powiedzieć tak, mam wrażenie, że odtwarzacze CD zdecydowanie powoli powracają do łask. Wielu audiofilów, wielu melomanów pozostawiła sobie dość długie zbiory kolekcji płyt CD, a obecnie ich zakup z drugiej ręki, na przykład w antykwariatach, jest możliwy w dość korzystnych cenach. Pytanie tylko, jak długo to pozostanie. Na pewno wielu audiofilów spore swoje kolekcje też wyprzedało. Można było to kupić i na OLX-ie, ale przede wszystkim na antykwariatach. No, ja korzystam z Fun Musica w Warszawie przy ulicy Częstochowskiej i tam te płyty CD są po naprawdę śmiesznych cenach. Dobrze, do recenzji trafiła do mnie nowość od naszego rodzimego producenta Taga Harmony. Jest to model właśnie TCD70T. W ofercie producenta jest jeszcze jeden odtwarzacz płyt kompaktowych, który już był recenzowany przeze mnie, a jest jeszcze w kolejce taki model budżetowy TCD30. Chyba już wyszedł na dniach. Niewątpliwie ciekawostką dość sporą jest to, iż recenzowany odtwarzacz ma na pokładzie lampy elektronowe. W tym wypadku są to 6N2, czyli klasyczna podwójna trioda małej mocy. Swą konstrukcją zdecydowanie przypomina ECCC 83. Nie stosowałem, ale jest możliwość nabycia dedykowanego adaptera i zamontować popularną 83. Różnica głównie polega, o ile pamiętam, w wyprowadzeniach żarzenia tej lampy, więc można się pobawić i założyć na przykład jakieś telefonkeny. Sam wygląd odtwarzacza jest bardzo estetyczny, wręcz surowy, plus no, to okienko takie podświetlane z lampami. Na szczęście da się to wyłączyć lub zmienić natężenie tego pomarańczowego podświetlenia lamp. Po prawej stronie mamy prosty, aczkolwiek czytelny wyświetlacz, a po lewej możliwość wpięcia słuchawek wraz z regulacją siły natężenia dźwięku dla nich. Oczywiście szuflada, klawisz, przycisk wysuwania i wsuwania szuflady i przycisk standby. Pod wyświetlaczem są podstawowe manipulatory, play, pauza, stop, utwór w lewo, utwór w prawo. Także naprawdę surowo i dość podstawowo.
Przedni panel został wykonany z płata aluminium. Wewnątrz zastosowano odtwarzacza przetworniki cyfrowo-analogowe SS Sabre model S9018 z architekturą HyperStream 2 i Time Domain Jitter Eliminator, czyli powalczyli trochę z eliminacją jittera w tym wypadku. Do tego użyto jakościowe PCB, a za zasilanie odpowiada dość spory 100-watowy transformator toroidalny. Warto wspomnieć o układzie serwa Sonplus SPHE, połączonego z inteligentną korekcją i wystarczającym buforem pamięci. Zastosowano również filtr Bessela dwubiegunowy, w pełni różnicowy liniowy filtr fazowy, utrzymujący liniowość fazową i minimalizujący zniekształcenia. Wewnątrz również, tak na dobrą sprawę, mamy jedną główną płytę, dwie mniejsze płytki, jedna od zasilacza, druga jest od wyświetlacza i sterowania napędem. Napęd przypomina sam mechanizm te podstawowe Philipsa, chociaż może i w CD-ROMach było coś podobnego. Na pochwałę zasługuje tylna ścianka urządzenia. Mamy bowiem dwa wyjścia analogowe, w tym jedna para zbalansowanych XLR-ów oraz dwa wyjścia cyfrowe, optyczne i koaksjalne. A wszystkie gniazda są co najmniej dobrej jakości. Gniazdo sieciowe to klasyczny IEC. Na wyposażeniu oczywiście jest pilot zdalnego sterowania. Skromnie, ale powiedziałbym przyzwoicie i dobrze, solidnie. Taka TCD70T przez pierwszy tydzień odtwarzała głównie w tle albumy, umilając jakby codzienne zajęcia domowe, co już jest standardem w moim przypadku. <clears throat> No jakby było coś innego, to pewnie leciałby jakiś Spotify lub Tidal, chociaż głównie może Tidal, ale żona przy gotowaniu Spotify akurat. Przyszedł weekend i zaczęły się odsłuchy, do których użyłem albumów Myrczek and Schmidt Quintet, Młynarski bynajmniej, Grzech Piotrowski, The Best of kilka The Best of oraz kilka typowych audiofilskich samplerów do testowania płyt CD. Dynamika i bas, bo to trzeba opisać wspólnie. Sama dynamika okazała się znakomita. Naprawdę, jak na kompakt w tym przedziale cenowym, na bardzo dobrym, wręcz wysokim poziomie. Aż tak, że naszło mnie taka refleksja, czy aby na pewno warto kupować jakiegoś starego, używanego CD playera, skoro przynajmniej w tym aspekcie jest naprawdę dobrze. Okej, moglibyśmy pewnie kupić jakiegoś wypasionego starego Sony, czy może jakiegoś, no 17 Marantza to pewnie nie. No ale może udałoby się trafić jakiś fajny, dobry napęd, stary, no ale do tego i tak musimy dokupić osobny DAC. Dobra, jak to brzmi dalej? Ostre rockowe nagrania z wiernie nagranymi bębnami zaprezentowały perkusję momentami w sposób dość imponujący. Był zarówno i wigor, i wygar ze stopą włącznie, bez gubienia rozdzielczości w gęstach, partiach blach, a z należytą szczegółowością. Tutaj włączyłem sobie jeszcze trochę Tula.
I naprawdę dało to radę. Sam dolny skraj pasma również pokazał wigor, mocny i dokładny zarazem. Nawet w skomplikowanych partiach gitary basowej, na przykład Markusa, czy kontrabasu, nagrania z użyciem organów ujawniły, iż sam skraj jest dość okrąglutki, ale taki, powiedziałbym, przyjemnie zaokrąglony. Za to w temacie kontroli napiszę, iż była i specjalnie się nie gubiła, jeżeli chodzi o zakres basu. Może nie aż tak, że trzymała zawsze wszystko w ryzach, ale to, co istotne, dołu z pewnością nikomu nie zabraknie. Pora na środek pasma. Na pierwszy strzał poszły nagrania z żeńskim wokalem. Środek wydał mi się nieco zbyt mocno docieplony. I być może może to kształtować poprzez, na pewno można to kształtować poprzez wymianę zastosowanych lamp elektronowych. To, co jest fajne, to tak zwany drive wraz z bogactwem w szczegóły i lekkim wysunięciem do przodu. Ogólnie robi to dobre wrażenie, szczególnie jeżeli mamy do posłuchania gitar elektrycznych czy nawet akustycznych. Brzmienie środkowej części pasma jest otwarte, gładkie, przejrzyste, idące w stronę miodu. Widać, iż chyba w tym zakresie słychać najbardziej to, że w odtwarzaczu zostały zastosowane lampy elektronowe. Można byłoby coś, kurczę, wstawić tam naprawdę innego i myślę, że efekt byłby bardziej. Byśmy chcieli bardziej tą scenę poukładać, to RCA. Jeżeli byśmy chcieli zrobić więcej szczegółów i takiej konturowości, to z pewnością Telefunkeny. Do góry pasma również nie mogłem się specjalnie przyczepić, szczególnie w tym budżecie. Soprany bowiem są czyste i pełne w oddawaniu wszelakich przeszkadzajek, szczególnie perkusyjnych. Nie zabrakło i w tym przypadku wybrzmienia barwą lamp. Próżno tu bowiem szukać takiej drapieżności czy czegokolwiek, co by nas drażniło w odbiorze. Spodobało mi się również bogactwo w szczegóły i sama precyzja góry pasma. Na koniec odsłuchu postanowiłem bliżej się przyjrzeć możliwościom odtwarzacza w kreowaniu przestrzeni lub jej poprawnym oddaniu. Przestrzeń była naprawdę zaskakująco olbrzymia, bogata, szeroka i głęboka. Znów nie mogłem tutaj jakoś specjalnie się przyczepić. W mojej ocenie odtwarzacz CD Taga Harmony jest chyba najtańszym tego typu urządzeniem wyposażonym w lampy elektronowe, chyba że znajdzie jakiś tańszy odtwarzacz nowy CD z lampami na pokładzie. Brzmienie charakteryzuje porządna dynamika, mocny i silny bas, który nie grzeszy w szczegóły. To, co wyróżnia najmocniej, to przede wszystkim taki miodowy środek pasma. Do tego dochodzą rozdzielcze tony najwyższe, które nie drażniąc uzupełniają cały przekaz, tworząc przy tym bardzo dobre wrażenie nawet przy dłuższym odsłuchu. Naprawdę CD, które brzmi zaskakująco dobrze.
Ktoś ostatnio mówił, że nie podawałem cen produktów. Zerknę, ile w tej chwili Taga Harmony TCD 70T kosztuje. Już zerkam. 2699 zł. Czy to dużo? No nie wiem. Moim zdaniem za nowy odtwarzacz, gdzie mamy święty spokój, nie musimy się martwić o laser i wszelkie naprawy i jeszcze z gwarancją, z dobrym dakiem na pokładzie, z lampami elektronowymi, które możemy powymienić, możemy żonglować trochę tym brzmieniem. Myślę, że propozycja jest godna zainteresowania. Pozdrawiam Was serdecznie, a i oczywiście dziękuję tym wszystkim, którzy odtwarzali film z Audio Video Show w Pradze. To nie było jakieś mega specjalne targi, a ja tak po prostu pobiegałem trochę z telefonem, żeby Wam cokolwiek pokazać, więc nie nastawiałem się tutaj na super jakość filmu. Ale jeżeli komuś to absolutnie przeszkadza, no nie musi tego oglądać. Natomiast nadal zbieram na dobrej jakości mikrofony. Plan jest na Hollyland 2, po to, aby podpiąć pod mój aparat i mieć lepszą jakość dźwięku. Pozdrawiam Was serdecznie, Paweł Nowak, Nowak Audio. Wszystkiego dobrego. Cześć.